Cześć, siemanko, z tej strony znowu ja, D0MINUS oczywiście i dzisiaj z powrotem gramy Bee Swarma. Yy, no, jak widzicie, nie grałem zbytnio poza odcinkiem, no to więc wiadomo. <clears throat> Dzisiaj będzie sporo grindu, więc yy, widzowie, będzie po prostu prawdopodobnie nudny odcinek. Yy, więc no, jak będzie nudny, to najwyżej po prostu, no, no, <clears throat> mniejsza. E, co tam nowego się działo? No nic ciekawego oczywiście wiadomo, bo poza odcinkami no nie nagrywam <clears throat> Bee Swarma przynajmniej. No i tyle. E, widzowie, widzowie, widzowie. E, pamiętajcie o łapce w górę lub nie, jak, nie, jak, jak się film wam spodoba, to zapraszam chętnie. Zapraszam bardzo, w sensie do łapkowania, oczywiście w górę. Jak się nie podoba, to po prostu nie i tyle. Ja daję wam wybór, ja nie naciskam, wiadomo. <clears throat> Eee, co tam jeszcze? Eee, dzisiaj będziemy, <laughs> no wiadomo, próbować dalej dojść gdzieś. Nie wiem, jak długo nam to zajmie, ale zobaczymy. Oczywiście eee, teraz będę próbować tu wejść, bo pamiętam, że się dało jakoś tu wejść. Pamiętam, kiedyś mi się udawało za... No dalej właśnie tutaj. Ja wiem, że się da bez niczego tu wejść, ja wiem. Tylko trzeba trochę tu poskakać niestety, żeby da dało się zbugować troszeczkę. No, zgliczować raczej. I wtedy nam się uda. O, widzieliście? Udało się. Bez niczego. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale no, jakoś na pewno. E, dobra, mniejsza. E, co tu jest za, za kieł? Dobra, sprawdzam. O! Nie! E, boss! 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 Ja pierdzielę! O nie! E, pszczółki, pomóżcie mi! Pomóżcie mi go zarąbać! Dajcie mu kompletny wpierdol! O tak, wpierdol kompletny trzeba dać! No ja, wpierdol, wpierdol, wpierdol. E, no, dawać, dawać, mocno, mocno mu tam wpierdalać. Dawać, o, widzę, że jakiś e, randomowy typek mi pomaga, wiadomo, oczywiście, bo ja bym sobie sam nie dał rady, więc e, no. Dostaliśmy chyba z sześć stingerów, o ile mnie wzrok nie pomylił. Tak, dostaliśmy sześć. Y, ogólnie, jak będziemy mieć dwieście pięćdziesiąt, to będziemy mogli kupić tą pszczółkę, ale to będzie sporo, sporo grindu. E, widzowie, jeżeli będziecie chcieli, e, żebym zrobił tą pszczółkę, pamiętajcie, żeby, żeby zrobię ankietę, czy, czy ją zrobić, czy nie. Po tym odcinku będzie ankieta dwudziestoczterogodzinna, czy ją zrobić, czy nie. Oczywiście teraz napierdalamy yy, pająka. Pajająka.
Moje pszczółki trochę mało zadają, jak widać, ale no, pajająk zginął. Jej, pajająka nigdy nie ma więcej. Za, się za, tak, za trzydzieści minut dopiero, dopiero się, się, dopiero się pojawi za trzydzieści minut. Więc pajająka na to chwilę nie zobaczymy. Jakiś czas. Więc, no widzowie, jak wiecie, <clears throat> lecimy dalej z materiałem. Yy, tutaj jest taki ukryty parkour, jak widzicie, o tu, gdzie pokazuję myszką, tu to trzeba parkourerę zrobić. Oczywiście ja jestem dość taki przeciętny w parkureły. O, ale mi tym razem wyszło. Nie za każdym razem mi wyjdzie, ale tym razem mi wyszło. Jej, Royal Jelly. O! Patrzcie widzowie, patrzcie, jak, jak jesteście tu, to ogólnie jak chcecie dojść tu, to jest tu taki sekrecik. O, pokażę wam. Tutaj taki sekretny, o, sekretna droga koło niebieskiego tego H Q. Dobra. I tu hop, tu hop i jedzie, i jest, i jest. No ale rzeczywiście, że jest, no wiadomo. No ten gościu nam trochę tu pomógł, jak widać. Te pszczółki troszeczkę widać, że się glitchują, ale to nic. To nic, to nic. Prawda, widzowie? Prawda, że prawda. Ogólnikowo mam, mam na myśli, że no będziemy próbować, wiadomo, e, lepsze rzeczy zdobyć, bo wiadomo, takich słabych to nie można mieć cały czas. Ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy widzowie, e, mam pytanko do was szczegółowe. Czy zachowujemy jajka złote na, na coś konkretnego, bo się przydadzą, czy też nie? Pamiętajcie, że będzie, będą oczywiście ankiety. Wiadomo, żebyście wy zadecydowali, co będę robić. Znaczy wiadomo, <laughs> że pewnie prędzej czy później i tak sam coś wybiorę, ale ja daję wam na dzień dobry decyzję, a jak nie będzie głosów, to najwyżej sam coś wymyślę. Heheszki. E, mniejsza. Yy, dobra. E, ja kurczę zapomniałem dołączyć do jej grupy, przepraszam moi widzowie, jakby co, to, to w następnym odcinku już będę dołączony do grupy. Wiadomo, e, bo nie można być cały czas niedołączonym do grupy. Jak chcecie, to też możecie za-, zadzwoneczkować, oczywiście wiadomo, jak subskrypcję palniecie. Oczywiście nie, mu-, nie zmuszam was do niczego.
Dobra, lecimy dalej w takim razie. Następne jajko. Jedno kupię, chociaż wiem, że stać mnie na dwa, ale na tą chwilę jedno kupię, bo... Bo chcę zobaczyć, co mi wypadnie. Oczywiście wiadomo, klasycznie. Gamble! No. Gamble? Gamble? O, może trzy Royal Jelly zmarnował, ale to nic. To nic, to nic. Oczywiście sprawdzamy. Until Gifted. E, trity. Level up. Dobra, ej, mamy zadanie od matki tych, yy, no. No, no, rozumiecie, matki niedźwiedzi. Nie będę mówić, jak ona to tych, no. Dobra, nie wchodźmy w ten temat, bo za daleko zabrniemy. Wiadomo, jaki chyba temat. Bla, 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 bla. <clears throat> Eee, ja. Ja tutaj cyk, hop. Zapalałem światło w pokoju po prostu i tyle. <clears throat> Ojejk. Otwieramy sklepik i najpierw kupujemy odkurzacz i później kupimy plecak. Zobaczmy jeszcze za jednym. Buty możemy, tego nie możemy, ale buty możemy. Dobra, skraftujmy sobie buty i później hełm. No dobra, przynajmniej jestem troszeczkę szybszy, tak minimalnie. No, widać od razu troszeczkę szybszy, no. Dobra, e, widzowie, e, dzisiaj chyba będziemy zbierać na badża, wiadomo, tego ze Sunflowera. Więc e, przygotujcie się na długi odcinek. E, zapraszam do oglądania oczywiście. Helikopter, helikopter. Serio, oni, one te pszczółki robią helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. O, widzicie. No nie widzowie, że one robią helikopter? Helikopter, helikopter. O, czwarty poziom na, je, na innej, jednej pszczółce wbiłem.
A w sumie moglibyśmy zrobić tylko tak. I byśmy byli bezpieczni. Chyba. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że nic tu zbytnio nie ma copyrightsów. Naj, najwyżej, najwyżej się to zmieni i tyle. Mniejsze widzowie, mniejsze, mniejsze. <clears throat> Dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Choć wiem, że tu nie muszę, wiem o tym. Moi drodzy widzowie, ja wiem, że tu nie muszę, a w sumie mógłbym iść do bra- brązowego niedźwiadka. A, i widzowie, zapomniałem wam pokazać, po co są te nożyczki i tylko po to ogólnie one są. Pokażę w sumie wam, o ile mnie stać na te nożyczki. <clears throat> Pokażę wam. Do czego są ogólnie nożyczki. Patrzcie, mam tutaj takie nożyczki. I zaraz wam pokażę, co, y, gdzie je wdać. Hop. I tylko po to one są potrzebne. Pyk. Do tego. Moi drodzy widzowie, do tego tylko są potrzebne, do niczego więcej. Do reszty są bezużyteczne. Kompletnie. Do zbierania to jest kompletne, bezużyteczne na rzecz. I tyle. Lecimy tędy, tu. Hop, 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 hop. I tyle. Uuu, coś miałem. A, miałem robić questy. Zapomniałem, <laughs> moi drodzy widzowie, że miałem robić questy przez chwilę. Widzicie, jak dzisiaj z moją pamięcią, tak niekoniecznie jest dobrze. <clears throat> Zebrane pięćset. I w sumie pójdę do ula sprzedać to wszystko, bo się przyda. Sprzedać te rzeczy. Wiadomo. Nie, to nie mój, to nie mój. Oj, oj, oj. Przypadkiem bym do kogoś wszedł. Ale spokojnie widzowie, nawet jak wejdzie, wejdziecie komuś, to nic się nie stanie, jak widzieliście.
Patrzcie, jak inni ludzie mają duże te plecaki. Miejmy nadzieję, że nam nie zajmie długo dojść, dojście do ich poziomu. Oczywiście wiadomo, że zajmie. Dobra, teraz questy, dalej lecimy. Teraz albo lecimy na bambusa i zostaniemy zbambusowani, albo lecimy na strawberry. Ja wolę łatwiejszy rzecz. Ogólnie tu też jest, widzę, tu też takie coś jest na tym sklepiku nad, nad matką niedźwiedzi. I tyle. <clears throat> Jeps. Ale ich dodżujemy. Normalnie, normalnie Dodge Hans Kloss. <laughs> Oczywiście wiadomo, to nie mówię o tym sławnym tym. Tylko tak sobie żartuję. Oczywiście wiadomo. Normalnie ja się bawiłem, kurde, w niemożliwą misję z do, dodżowania X D. Dobra, dawaj kolejny quest. O, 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 skrobię cię z każdego grosika. No nie, jeszcze w powietrzu, no. Jakie szczęście trzeba mieć, żeby się coś zrespiło tobie w powietrzu. Dobra, nie zbierzemy, bo nie możemy, bo się zrespiło w powietrzu. Hop. Dobra, za godzinkę będziemy mogli i następną rzecz mieć. Dobra, za, zarąbcie, dajcie mu wpierdol taktyczny. Wpierdol, wpierdol. O, zabity. Nie, no, nie zauważyłem. Taktyczny wpierdol, dobry na wszystko. Ra, Hop, hop. Jeb. Dawaj kasę, dawaj kasę. Mm, mm, dobra kasa. Mm. Kto nie lubi kasy? Prawda? <clears throat> Ojej. Dzisiaj mam coś taki dziwny humor. Raz tak, raz tak. Normalnie mieszanka. Kamerdu merdy.
Hmm. Hmm. Nie wiem, widzowie, jak wy myślicie, zmienić tą twarz na jakąś inną, czy nie? No właśnie sam nawet nie wiem. Ojej. Dobra, mamy siódmą pszczółkę, jej. Zachwyt na poziomie, kurde, nie wiem czego. O, fajnie, fajnie, fajnie. Siemka. Dobra. Trzy, dwa. Dobra. Wszystko daliśmy pszczółkom na tą chwilę. <clears throat> I cóż, widzowie, lecimy dalej z tym grindem, wiadomo, wiadomo. E, bam, muszę i zostać bam, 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 bambusowany. Lekko, lekko się zająkałem. Bo oczywiście zbambusowanym, chciałem powiedzieć. Trzeba zostać niestety w dzisiejszym odcinku zbambusowanym. A ja nie, nie chciałbym zostać bambus, zbambusowany, bo, bo po prostu nie i tyle. Bam, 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 bambus, bam, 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 bambus, bam, bam, bam. Widzicie, już przez chwilę byłem zbambusowany. Dobra, mniejsza o to, żeby nam mi bambusy nie zawładnęły. Kurde, co ja ciągle o tych bambusach, widzowie? I znowu, kurde. Nie wiem, co się z nim tak ze mną. Chyba. Że ile? Ile? Czy ty, czarny niedźwiedziu, czarny, nie, nie upadłeś na główkę, że aż pięć kafli? Wiem, że są trudniejsze questy, ale ile?
Ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Um, point of view. Zbieranie czerwonego pyłku. Bruch. Eee, dobrze, widzowie. Tak więc chyba na tym, co teraz zrobiliśmy, zakończymy odcineczek, wiadomo. I w następnym najwyżej dołączę do grupy. I będę mógł odbierać darmowe nagrody, bo jak wiecie, widzowie, za darmo to uczciwa cena. Pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli, jeżeli wam się film spodobał. Jeżeli nie, no to nie i tyle. No więc żegnam się z wami. Siemanko, cześć. Pa, pa.